She my best friend, yeah, we not a couple. She a rock star, she a
Hej, hej, hej. Hej, hej, ja jestem Mareinxello. Wam pokażę, a bardziej powiem, co C P S znaczą w P V P. Czym, czym są C P S? To jest click per second, czyli inaczej e, klikanie co sekunda. Czyli e, jak to można dostać? Można z pomocą kilku liczb. Znaczy sposób klikania. Normal click, czy najprostszy, czy najzwyklejszy sposób się. Butterfly, jitter, drag click, drag click i tym podobne. Co to? Padło? O nie, tak nie są. E, drag click. I teraz jak, e, czy coś znaczą? Nic nie znaczą. O, na przykład e, może być dobra bez e, żadnych jakichś e, typu na przykład, nie, mam osobę bijąca się właśnie mm, normalnie oraz butterfly to wygra. Coś normalnie, bo to bo P V P składa się z wielu rzeczy, nie tylko hittingu, chociaż co też się składa? Ojoj. Ale składa się też między innymi w, mm, z coś takiego jak movement i tym podobne. Dobrze, ja chyba mówiłem wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć i do kolejnego odcinku. Pa!